No nie, im mniej dzieci, tym lepiej.
Tu dają w szyję, dają.
O ludzie.
I nie rodzą dzieci.
A pan chory jest, prezes.
Do liceum było tak się trudno dostać, bo było tyle dzieci.
Nie słucham pana Kaczyńskiego.
Cześć, witam was na kanale Co Mówią? I dzisiaj spytamy się warszawiaków, dlaczego w Polsce jest dużo za mało dzieci? Odpowiadamy tu oczywiście na słowa pana Jarosława Kaczyńskiego, który uważa tak i wypowiada się o tym publicznie. Mówi też, że Polki rodzą mało dzieci, dlatego że dużo piją alkoholu. Spytamy warszawiaków, czy alkohol bardziej pomaga, czy odpycha osoby od robienia dzieci. Dajcie koniecznie znać w komentarzu, co myślicie na ten temat. Łapka w górę, subskrypcja i lecimy z tematem. Idziemy pytać o dzieciaczki. Dzień dobry, czy w Polsce jest dużo dzieci?
To zależy.
Od czego zależy?
No, zależy od tego, no. Nie mogę panu powiedzieć ile, bo
Dla mnie dużo.
Dużo?
Dużo.
No bardzo dużo.
Ale ja pytam po prostu, czy jest dużo u nas w Polsce dzieci? Jak pan uważa? Swoim zdaniem jakoś.
Myślę, że jest, nie wiem, no za dużo dzieci.
Pan Jarosław Kaczyński powiedział, że w Polsce jest mało i nawet tu mamy taki wykres, który pokazuje, że jest dość średnio.
To jest chory człowiek także. Dla mnie jest wystarczająco według mnie.
Okej.
A pan chory jest, prezes.
A, pomyślałem już, że ja, dobra.
Nie, nie, pan nie.
Już myślałem, że mi się oberwało tutaj, ale na szczęście pani tu sprostowała, że chodzi o prezesa Jarosława Kaczyńskiego oczywiście. Tu mamy taki wykres, zobacz, w porównaniu do Indii idzie nam dość słabo. I co o tym myślicie?
Masakra.
Masakra?
<laughs> Cicho, tak, masakra.
Masakra, czyli że źle?
No nie, im mniej dzieci, tym lepiej.
A dlaczego tak?
Bo nie wkurzają.
A wkurzają cię dzieci?
Bardzo.
W stosunku do Indii, no to idzie nam dość średnio. I co pan o tym myśli?
No Indie to praktycznie miliard ludzi, nie? I to jest oczywiste, że w Indiach jest więcej tak jakby dzieci, nie?
Czy uważają panie, że w Polsce jest dużo za mało dzieci?
Dużo za mało dzieci.
No tak, bo tak powiedział pan Jarosław Kaczyński.
Samo wspomnieć.
O kurczę.
No właśnie.
No jak
To jego słowa są właśnie.
Ja nie słyszałam.
A bo pan prezes Jarosław Kaczyński powiedział, że kobiety nie rodzą dzieci, bo piją za dużo alkoholu. Czy to prawda?
A to kogoś jest sprawa. Jak pije, to pije. Jak nie, to nie.
Ale myślisz, że alkohol to może być przyczyną tego, czy nie?
Nie.
A co jest przyczyną?
Że nie mają partnerów, po prostu nie mają z kim zrobić tego dziecka.
W Polsce rodzi się mało dzieci, bo kobiety piją za dużo alkoholu. Czy to prawda?
No nie mogę panu powiedzieć, bo nie wiem.
Dzień dobry. Czy pani zdaniem w Polsce jest dużo za mało dzieci?
Proszę pana, nie będę się wypowiadać na ten temat.
Okej. A co więcej, powiedział, że Polki nie rodzą dzieci, bo piją za dużo alkoholu.
Ty, tu dają w szyję, dają.
O ludzie.
I nie rodzą dzieci. I czy to jest prawda?
Ja Ja tego nie uważam.
No nie, no gdzie? No gdzie? No Polki super dziewczyny.
To może za mało jest u nas mężczyzn w Polsce.
No to prawda akurat. Takich mężczyzn, którzy pokażą, że zależy, to prawda akurat.
Aha. A jak pan myśli, że jakie są powody tego, że w Polsce tych dzieci jest jednak mniej niż w Indiach na przykład?
Szczerze powiem, że nie wiem, bo...
Czyli co z tego?
No co, nie podoba mi się to, jeżeli to powiedział Jarosław Kaczyński, no to nie zgadzam się z nim.
A uważają pani, że w Polsce jest dzieci dużo czy mało?
W sam raz.
Czyli myślisz, że w Indiach są przystojniejsi, tak? I kobiety tam mają w czym wybierać.
Nie chodzi o przystojniejszych.
Mhm.
Tylko tam, no, takie są sytuacje, że dużo tego i tak dalej, wie pan.
Myśli pan, że te pieniądze, które rząd nam daje na dzieci, to nie wystarczają Polaków i nie zachęcają ich? Do rozmnażania się?
No z jednej strony to jest zachęta, bo jest pewne tak jakby zabezpieczenie finansowe, ale z drugiej strony, czy ja wiem?
Czy w Polsce jest dużo dzieci? Czyli, że nie. Dobrze, dziękuję bardzo za odpowiedź. Brak zdania na ten temat. No bo tu mamy takie statystyki po porównanie z Indiami. I co pani o tym myśli?
Ale tam ile ludzi jest w Indiach, a u nas ile jest?
No,
No to prawda, ale to są właśnie takie statystyki, nie w przeliczeniu, ile osób umiera, ile się rodzi, no to wyciąga się średnio, prawda? A twoim zdaniem jak to wygląda?
No ja nie wiem. No może przez to, że ludzie teraz młodsi, w sensie no, młodsi ludzie, ci teraz, którzy są nastolatkami, to może nie chcą dzieci po prostu.
Nie, po prostu te pokolenie, które jest teraz, zniszczyło to wszystko.
A pana zdaniem kobiety po alkoholu są bardziej skłonne do uprawiania seksu, czy mniej? No bo to trochę tak, no przeczące, nie? To, co mu mówi pan prezes nasz, bo jednak mi się wydaje, że po alkoholu powinno to iść im łatwiej.
No tak, tylko że wtedy po alkoholu jest się wtedy nieświadomym, nie?
Ale dzieci i tak urodzi, nie? Więc co to za różnica?
To zależy od tego, czy jest antykoncepcja, czy nie jest, nie?
Nie mogę panu powiedzieć.
Czy tak, ja myślę generalnie, że młodzież teraz inaczej patrzy na to.
Mhm.
Ja pokoleniowo patrząc, to na przykład w naszym wieku było więcej dzieci, to prawda. Teraz młodzież zaczyna życie, jeżeli chodzi o rodzinę, w wieku co najmniej 30 lat.
Mhm. No tak.
Także to też jest na pewno jakaś tam przyczyna.
A wy będziecie chciały mieć, czy nie?
Na razie nie, no, teraz nie potrzebuję.
Dzieci w przyszłości.
W przyszłości zależy, potrzebuję partnera najpierw.
No teraz nie, w przyszłości. Okej. I będziesz go szukać w Indiach czy w Polsce?
Anglia.
Anglii, dobra.
<laughs> Anglia.
Jest dużo bardzo dzieci. Tak, dużo.
Może być tą przyczyną, że osoby młode decydują się na tak późne założenie rodziny.
No myślę, że generalnie brak mieszkania.
Tak,
Tak, brak mieszkania, no.
Dzień dobry, czy w Polsce jest dużo za mało dzieci?
To zależy.
Od czego?
Od warunków dla młodych ludzi.
Mhm. W porównaniu do Indii idzie nam dość słabo. I co o tym myślicie?
Serio?
No
No w sensie w Indiach też mi się wydaje, że jest więcej osób, no w sensie więcej dzieci, ale w Polsce też jest dużo.
No fajnie. Dzieci, no.
Mhm.
Ja w wieku 21 lat mieliśmy mieszkanie, które było już tak jakby zakładowe.
Mhm, mhm.
Wszakże ono ma 19 metrów, ale to było nasze mieszkanie, także rewelacja.
No tak. I było... Mhm.
A tutaj, no co, niestała praca. Wydaje mi się, że pokoleniowo patrząc, to też właśnie faceci mieli taką stałą pracę i jeszcze gdzieś tam dorywczo pracowali, natomiast przypuszczam, że też jest przyczyną to, że na przykład ja pracowałam od 7 do 15.
Mhm. No tak.
Teraz kobiecinki pracują do 18, 19 i kiedy z tymi dziećmi być?
Cały dzień. Mhm.
Myślę, że to też jest wielka taka przyczyna, nie?
Prawda. Mhm. Okej.
Bez mieszkania, perspektywy takie, jakie są, bez pracy.
Bez pracy.
No i te żywność, cholernie droga żywność.
Droga. Mhm. No w porównaniu do Indii to dość słabo, tym bardziej, że nasz teraz prezes Jarosław Kaczyński powiedział, że w Polsce nie rodzą się dzieci, jest dużo za mało dzieci. I co o tym myślicie?
O Jezu, ja nie wiem, no bo nie wiem, co o tym myśleć. Mi się wydaje, że jest dużo dzieci, dlatego, bo jest dużo, no nie wiem, na przykład teraz w tym roku do liceum było tak się trudno dostać, bo było tyle
Mhm.
No, tak.
dzieci.
Mhm. A myślą jeszcze panie, że alkohol bardziej prowokuje do tworzenia tych dzieci, czy odpycha wręcz?
Matko, ciężko, no. Ja uważam, że alkohol jest dla ludzi i pozytywnie jest człowiek nakręcony, ale czy to tak bezpośrednio powiedzieć, to ciężko tak określić.
Okej. A pani zdaniem alkohol to pomaga, czy...
Dla mnie też jest ciężko to określić.
Znaczy zależy, ja może powiem tak, zależy jaką ilość się wypije.
Zależy. No.
To prawda, to prawda.
O, to tak.
Ja Kaczyński w ogóle się nie musiał na to wypowiadać, bo on w ogóle nie jest ani żonaty, ani dzieci nie ma.
Ani nie ma dzieci, to prawda.
Po co? Niech kotkiem się zajmie.
<laughs> To prawda. Dobrze, to dziękujemy za odpowiedź i do widzenia.
Dziękujemy bardzo.
Ile mamy? Bardzo dobra odpowiedź. Pani tutaj, no podsumowały pana Jarosława, no co tu dużo dodawać. One już wyjaśniły go same. I to zniechęca, tak? Czyli pani...
Zniechęca. Przede wszystkim mieszkanie i praca.
Mhm. Czyli pani zdaniem dzieci jest teraz mało, tak? Bo mamy problem właśnie.
W miarę, w miarę.
W miarę. Mhm. A to może przez osoby z Ukrainy, a nie z Polski bardziej. Co myślicie o tym?
Nie wiem, wydaje mi się, że nie, dlatego, bo były połączone dwa roczniki, dlatego było trudno.
No, tak.
Aha, w taki sposób. Mhm.
No.
Czyli waszym zdaniem dzieci jest odpowiednio, tak? W Polsce.
Wystarczająco.
Wystarczająco.
Dobra, okej, to dziękuję za odpowiedź. Na razie. Dzień dobry. Czy w Polsce jest dużo dzieci?
Nie. Nie.
Mało?
Mało.
Bo tutaj mam takie statystyki, w porównaniu z Indiami Polska idzie dość słabo, prawda?
Wie pan, Indie, nie mamy co porównywać Indii z Polską.
Mhm. Mhm. A porównywać w jakim sensie? Względem ludności czy technologicznym? O co pani chodzi?
Względem ludności.
Mhm.
Tam jest na więcej ludności niż u nas.
Mhm.
I są te, jakby to powiedzieć, o matko.
Nie wiem, nie znam się na tym.
Bo pan Jarosław Kaczyński powiedział, że jest mało przez to, że kobiety piją za dużo alkoholu.
Nie słucham pana Kaczyńskiego.
Ale jaka może być tego przyczyna?
Duże koszty utrzymania, brak warunków pracy,
Mhm. Okej. Coś jeszcze?
inflacja, złe zarządzanie krajem. Mnóstwo by tu rzeczy wymieniać.
Chodzi pani o społeczność, tak?
O społeczności.
W Indiach? Mhm. Mhm.
I społeczności, wie pan, są, że rodzą dzieci bez niczego, a u nas co? Młodzież co ma robić?
No właśnie, może jak nie ma co robić, to będą robić dzieci. Ale co pan ogólnie o tym myśli? Czy alkohol może być jednym z powodów?
Nie wiem. Nie znam się na tym.
Okej, dobrze, to dziękuję bardzo. No, może i pan się nie zna, ale chyba widzi, czy jest dużo, czy mało. Można się przejść po Warszawie i zauważyć. Dzień dobry, czy pana zdaniem w Polsce jest dużo za mało dzieci?
Nie mam na ten temat zdania. Ja nie mam dzieci, jakby nie będę się wypowiadał, czy jest za dużo, czy nie.
Mhm. Bo prezes Kaczyński powiedział, że Polki rodzą za mało dzieci, bo piją za dużo alkoholu. Czy to prawda?
Nie sądzę. Nie,
Czyli, że to nie jest powód, tak?
no nie.
Okej, dobra.
Kompletnie nie.
Są inne powody niż alkohol przy braku dzieci. Panie Jarku, trzeba obejrzeć ten film i się douczyć. On Jarosław jest, co nie? <laughs> Co pani o tym myśli? <laughs> A może to jest jakieś rozwiązanie, żeby pokonać tu Indię w tych statystykach? Bo pan Jarosław Kaczyński powiedział...
Nie, powiedział, że chlamy, że chlają dziewczyny.
Właśnie, i przez to kobiety nie rodzą.
No.
I co pani o tym myśli?
To niech on ma mieszkanie, on ma dobrą pensję, on oprócz tej pensji
Coś jeszcze ma swoje?
poselskiej, emeryturę sporą i tego, a młodzież co, pójdzie do pracy i ile ma?
Mhm. Mhm.
2000?
Polki rodzą mało, bo za dużo piją. Czy to prawda?
Znam osoby sam, Polki, które piją, ale czy to jest powód? Myślę, że nie. Czy to się mają?
I dzieci mają? Dzień dobry, czy w Polsce jest dużo za mało dzieci?
По-разному.
Okej, dziękuję bardzo. I tak, i pracują cały dzień i nic z tego nie mają. Tylko gdzie czas i na dzieci, tak?
Nie mają i nic. Tak.
Mhm.
Dzieciaki, ale ja się spieszę do busika.
Dobrze, to nie zatrzymujemy już pani i dziękujemy za odpowiedź.
A ja prosto ze szpitala idę <laughs> powoli.
Dobra, to dziękujemy bardzo i miłego dnia życzymy.
Dziękuję. W każdym bądź razie młodzież w tej chwili jest troszeczkę bardziej edukowana niż była wcześniej.
Mhm, mhm.
Że przede wszystkim przedtem mieszkanie, praca A dopiero potem dzieci.
A czy pana zdaniem alkohol bardziej prowokuje do uprawiania tego stosunku, czy odpycha Polki?
To działa w dwie strony.
To działa w dwie strony. I tak, i tak.
Są takie sytuacje, że bardziej prowokuje, bo jakby ułatwia relację. Jest tak też, że po dużej dawce alkoholu po prostu osoby nie mają na to chęci i możliwości.